Witam wszystkich z obory dzisiaj. Wiecie co, tak sobie pracuję. Jak człowiek pracuje, to najlepsze pomysły przychodzą do głowy i przemyślenia, a mianowicie przypomniał mi się taki tekst, który kiedyś na szkoleniu wykładowca chyba z inspekcji nasiennej, mądry pan, powiedział na temat rolników, inwestowania i tego, jak to wszystko się dzieje. I taką historyjkę opowiedział, którą cały czas pamiętam, to było 10 lat temu, ale cały czas mi się przypomina to. I teraz można nawiązać do obecnych czasów. A mianowicie tak. Rolnik przedstawia rolnika jako małżeństwo, które jedzie samochodem, drogą. Rolnik jedzie z rodziną, całą samochodem, to jest to jego gospodarstwo, cały on, że to w tym samochodzie siedzi i jadą do przodu, tak? I jest droga, która prowadzi do bogactwa i jest też określony czas na dojechanie, tak, do tego celu tam. No i są światła, tak, drogowe. Jest zielone światło. Zielone światło oznacza, że państwo czy rząd daje jakieś dofinansowania, daje, mówi na przykład tam sygnały, daje jasne, że budujcie obory, budujcie kurniki, budujcie chlewnie, będzie się opłacać, rozwijajcie się, kupujcie ziemię. No przecież już tak nieraz było, prawda? To jest wtedy te zielone światło. Wtedy te zielone światło zapalone, wtedy gaz, matka jedzie do przodu, rozwijamy się, bierzemy kredyt, rura do przodu, tam do bliżej do bogactwa. No i jadą. Ale nagle psztyk, patrzą, światło następne, stop. Czerwone światło. Kryzys. Czerwone światło to kryzys. Kryzys, ceny spadają. I muszą się zatrzymać na tej drodze. Można byłoby powiedzieć, że się cofają, bo czas leci, a oni stoją w miejscu. Inni jadą jakąś tam inną drogą, a oni stoją w miejscu. I to jest zahamowanie właśnie, jak czasami jest kryzys, że cały rok macie w plecy, nic nie zarobiliście. A teraz jakie mamy czasy? Teraz mamy takie czasy, że ten rolnik stoi na światłach i oczy takie robi. Matka, zobacz, jest zielone światło i czerwone światło. Jednocześnie. Sygnalizacja się popsuła. Jest zielone światło, kasy wszyscy mają, inwestować, inwestować, no ale zamknięte gospodarki są. A tu czerwone światło się pali, gospodarka zamknięta.
Gospodarka zamknięta i nie wiadomo co robić, czy jechać, czy stać. Dzisiaj w tym miejscu dzisiaj jesteśmy. I albo ryzykujesz, jedziesz do przodu, albo stoisz i czekasz. Nie wiadomo co tu robić, szczerze wam powiem. Chyba trzeba to jakoś przeczekać. Przydałoby się żółte światło ostrzegawcze, ale niestety chyba tego w tej historyjce tego światła nie ma ostrzegawczego. Może jest, ale nie wszyscy to światło widzą. Także taka mi historyjka przypomniała się właśnie, gość mówił to 10 czy 15 lat temu na szkoleniu. I tak jest w rolnictwie. Jest kilka lat, że idzie się do przodu, rozwija się, jest fajnie, wszystko się układa, a nagle przychodzi jakiś kryzys, który nie był przewidziany. Spadek ceny mleka, czy spadek ceny wołowiny, czy wieprzowiny, czy drobiu. Tak jak teraz mamy ASF, ptasią grypę. No przecież kurniki pozamykane, chlewnie pozamykane, powybijali wszystko. No nie wiem, no tam nie będę się wypowiadał na ten temat, ale politykiem nie jestem i nie chcę być i nie chcę się wypowiadać na temat polityki w ogóle. No ale to jest chore po prostu, no. To jest chore. Na razie jeszcze jakoś tam, nie wiem, czy wołowina, czy coś tam, ale to jest też wszystko na glinianych nogach, nie wiadomo jak to będzie. Dzisiaj inflacja, dodruk pieniądza, puste pieniądze, każdy wie, że dzisiaj wszyscy pieniądze mają, tylko nie mają czasu. Jest pracy więcej, a czasu jest coraz mniej. I trzeba się zastanowić, czy iść do przodu, czy iść do tyłu. No do tyłu nie, przepraszam, do tyłu to nie radzę nikomu iść. Tylko raczej do przodu albo ominąć po prostu te światła, ten stop ominąć to. Nawet nadłożyć troszeczkę, nadłożyć trochę drogi, żeby ominąć teraz tą sytuację, żeby nie stać w miejscu jednak, tylko ominąć to i jechać do przodu dalej. Takie przemyślenia, głupie, może myślicie, że się mądrze, ale tak czasami takie mam takie przemyślenia i chciałem się z wami tym podzielić. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję za miłe komentarze. Fajnie jest tak, wiecie co, no, lubić to, co się robi, jak ktoś to docenia. Naprawdę to jest dla mnie satysfakcjonujące i budujące. I pozdrawiam wszystkich i życzę dobrego gospodarzenia, bo pewnie większość rolników mnie ogląda. Dzisiaj z obory tak, obora, tak jeszcze powiem, obora wybudowana w 2004 roku, jak wchodziliśmy do Unii, bez żadnych dofinansowań, już spłacona, żadnych kredytów nie mamy teraz. Nie pędzimy, żyjemy na spokojnie, z bratem razem gospodarstwo prowadzimy, pomagamy sobie, tak żeby jest po prostu nam to łatwiej, jakoś tam się godzimy, nie kłócimy się za bardzo na razie. Także pozdrawiam wszystkich i życzę miłego dnia.